Dzień dobry, witamy Państwa w kolejnym odcinku Prosto z Płońska, a ten będzie poświęcony siedemnastym dniom patrona miasta. Główne uroczystości odbyły się w niedzielę dwudziestego szóstego września. Oficjalna część uroczystości odbyła się w pobliżu akwenu Rudki. Tam po hejnale miasta Płońska i powitalnych wystąpieniach odbyły się koncerty. Najpierw na scenie zaprezentowali się uczniowie płońskich szkół podstawowych, a następnie gwiazdy. Gwiazdą wieczoru był zespół Future Folk na czele ze Stanisławem Karpielem Bułecką. Wcześniej przed nim zagrali Carly Cale, czyli duet James Brailey i Maciej Pruchniewicz, a także zespół Horpyna, polska kapela grająca ukraiński folk. Wydarzeniu towarzyszył jarmark. Jarmark w odsłonie średniowiecznej nawiązującej do historii naszego miasta. Tam można było zapoznać się ze sztuką kowalską, rękodziełem czy lepieniem garnków.
Dobiega końca siedemnasty dni obchodów miasta, patrona miasta, którym jest święty Michał Archanioł. Jesteśmy na Rudkach. To tutaj toczyło się najwięcej imprez, tu odbyło się najwięcej imprez. Przypomnę, jedenasta trzydzieści, msza święta w intencji miasta w kościele, pod, patro-, w kościele świętego Michała Archanioła w Płońsku. Przemarsz na Rudki. Od godziny dwunastej tu były już cały czas występy przedszkola, szkoły, miejskie zespoły, młodzieżowa orkiestra dęta, mażoretki, olbrzymia oferta gastronomiczna, stragany, rzemiosło, rękodzieło, malarstwo, kowale, sztuka ludowa, sprzedaż artykułów spożywczych, artykułów ludowych, wyrobów z drewna, koszyków, bardzo szeroka oferta. Do tego cała, cała masa atrakcji dla dzieci, dmuchańce, zjeżdżalnie, zabawki dla mniejszych dzieci, dla większych dzieci i jak już powiedziałem, duże stoiska gastronomiczne. Przez cały ten czas przychodziło tutaj setki osób. Pod tym względem myślę, że bardzo dobre uczestnictwo. Bardzo dużo też występujących dzieci na scenie, co jest bardzo ważne, że dzieci angażują się w uczczenie świętego Michała Archanioła, patrona miasta Płońsk. Rozstrzygnęliśmy też pierwszy konkurs na plakat, na rysunek poświęcony świętemu Michałowi Archaniołowi i zostały wręczone nagrody. Myślimy już o organizowaniu następnych dni patrona miasta. Myślę, że to jest bardzo dobre miejsce, ale że w przyszłym roku głównie będziemy obchodzić je w nowym, nowo zrewitalizowanym rynku płońskim.
W poniedziałek na zakończenie Dni Patrona Miasta po raz dziesiąty została przyznana nagroda Jana Walerego Jędrzejewicza. Jest to nagroda ufundowana przez samorząd miasta Płońska dla najlepszej książki z dziedziny historii nauki. Kilkadziesiąt książek trafia do wszystkich przedstawicieli kapituły i potem dzielicie się swoimi spostrzeżeniami, poglądami na temat poszczególnych pozycji.
W przypadku osób, które są zawodowymi historykami nauki, to one mają dostęp do tych książek w Warszawie. Część tych książek jest przesyłana, jeżeli członek kapituły po prostu ma bardzo daleko, tak na przykład jest z Krakowa bądź z Gdańska, żeby mógł po prostu się z nimi zapoznać. Po tej części, kiedy zapoznają się z książkami, że tak powiem, zawodowcy, ta książka, te książki trafiają do mnie. To też ma miejsce kilka tygodni, czasami miesiąc, dwa przed spotkaniem kapituły. I wówczas ja się z tymi książkami zapoznaję, a następnie przekazuję je do pracowni. Wcześniej było tak, że dyskutowaliśmy o wszystkich pozycjach, w tej chwili już jest to technicznie trudne, wobec tego robimy tego typu selekcję i do ostatecznej dyskusji trafia grupa książek, które powiedzmy mają najwięcej swoich zwolenników i są oceniane najwyżej. Po prostu musimy, że tak powiem, improwizować w zależności od sytuacji, szukamy sposobu. Czasami, gdy laureata jest bardzo ciężko wyłonić, jest bardzo zbliżony poziom, więc szukamy właśnie sposobów na przykład na to, jak urządzić głosowanie, żeby po prostu sprawnie to poszło, tak?
Zwycięzcą jubileuszowej edycji nagrody imienia Jana Jędrzejewicza został Jacek Drobnik za książkę Historia botaniki farmaceutycznej. Panie doktorze, dziękując po otrzymaniu nagrody, zwrócił pan uwagę na coś, co mnie osobiście zaintrygowało, bo wydaje się, że historia botaniki farmaceutycznej to temat dość abstrakcyjny, ale tak naprawdę powiedział pan, że jest to pozycja o ludziach, o tych farmaceutach, którzy byli odkrywcami, yy, którzy no byli takim, byli naukowcami, ale byli też eksperymentatorami.
Tak, to jest niezwykłe, że właśnie w dawnych czasach farmacja łączyła te wszystkie rzeczy, które pan redaktor wymienił. Farmaceuci byli na tyle dobrze wykształceni, to po pierwsze, a po drugie ich praca wymagała tak wielkiej precyzji, tak wielkiego znawstwa, cierpliwości i pokory, że oni stawali się autentycznie naukowcami. Laboratorium apteczne, dokładnie to samo, w którym przygotowywano leki, było w stanie przeprowadzać różne badania naukowe. I oni również byli odkrywcami, racjonalizatorami, pomysłodawcami różnych rzeczy i to w chemii, w technologii i w preparatyce, w preparatyce leków.
Czyli bardzo byli y, ludźmi renesansu albo bardzo wszechstronnie wykształconymi w dziedzinie nauk przyrodniczych, ale pewnie nie tylko przyrodniczych.
Oczywiście, bo i znajomość podstaw medycyny, i biegłość w obliczeniach matematycznych, wyobraźnia, no czasami nawet pewne błędy, które są w recepcie ukryte i wychodzą dopiero, kiedy się ją wykonuje, to byli w stanie poprawić albo przynajmniej się przed nimi ustrzec. Wobec tego nawet dzisiaj tłumaczymy naszym studentom, bo ja jestem nauczycielem na Wydziale Farmaceutycznym Śląskiego Uniwersytetu Medycznego w Katowicach, mówimy im, będziecie mieli bardzo uniwersalne, szerokie wykształcenie, bo dzisiaj ta wiedza nadal jest potrzebna.
Mhm. Czy pana książka jest dedykowana tylko no, specjalistom, studentom, czy może ją przeczytać czytelnik, który, no, którego interesuje historia jako taka?
Ja myślę, że dziejopisarstwo nauki jest właśnie tworzeniem fabuły z różnych wydarzeń, które są jakimiś odkryciami, przełomami albo też i porażkami. I to, co wydaje się rozciągnięte w czasie, a ci, którzy dokonali różnych rzeczy w dziejach nauki, czasami nawet o sobie nie wiedzieli albo korzystali z owoców, które kto inny przygotował, no to teraz nadajemy temu fabułę i zaczyna się to czytać jako ciąg wydarzeń. Czasami dramatyczny, czasami śmieszny, ale myślę, że każda pozycja z dziejów historii nauki, z, z historii nauki może być czytana i wciąga, po prostu wciąga.
Na dziś to już wszystko w serwisie Prosto z Płońska. Na kolejny odcinek zapraszamy Państwa za tydzień. Dziękuję za uwagę. Filip Przedpełski.